Celebrate good times, come on. To celebration.
Siema, tu Hikomikos, 8 października, a więc premiera długo wyczekiwanego zestawu Celebrations.
Złapię, złapię, czy już wszystkie są Pokemon!
Słuchajcie, mam tutaj kilka sztuk, które sobie będziemy otwierać po kolei na kanale. Elite Trainer Box Celebrations, następnie Deluxe Pin Collection Zacian Level X. Mam tutaj również Dragapult. Tak, zniszcz karty. Mam również tutaj Celebration Collection, Dragapult Prime. Ale to nie wszystko, bo jeszcze w tle możecie zobaczyć inne zestawy Pokemon, które będę otwierał w najbliższym czasie. Dlatego najpierw przyjrzyjmy się kartom z dodatku Celebrations, które możemy trafić. Są to niesamowite karty reprintowane, między innymi Charizard jest naszym głównym dropem. Tutaj Flying Pikachu niekoniecznie. Ten Pikachu Full Print, Full Art również mnie nie interesuje, ale Mewtwo EX mam fajne wspomnienia z nim. Także polujemy na te karty, a w międzyczasie, jak trafię coś dobrego, to zdradzę wam niektóre karty, które do mnie wróciły z PSA-ki. Także nie przedłużając, zapraszam na film. A, i zostaw koniecznie suba i łapę i zaobserwuj mnie na Instagramie, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, bo będzie więcej Pokemonów na tym kanale. Także słuchajcie, moi drodzy, na pierwszy ogień leci Elite Trainer Box na 25-lecie specjalny dodatek Celebrations. Z tego co widzę, jak tutaj właśnie rozmawiam z LootQuestem, to już wiadomo, kiedy mniej więcej będzie dostawa. Tak jak myślałem. Jest małe opóźnienie w Polsce, ale jak widać, niedługo będą karty dostępne. Także jak ktoś chce zamówić karty z Celebrations, to na stronie LootQuest z kodem Hikomikos dostanie jeszcze dodatkowo kartę z moim autografem, jak i również naklejki Gdzie ta Lugia. To jest zawartość boxa 10 boosterów Celebrations, 5 dodatkowych boosterów. Te dodatkowe boostery sobie zostawiamy. W tym openingu skupiamy się tylko na Celebrations, najnowszym dodatku. Mamy tutaj Greninja, Gold Star i co? Nie przedłużamy, otwieramy, bo to jest najgorętszy dodatek tego roku. Ja czekałem właśnie teraz do 8, aż się pojawi premiera światowa. Ciśniemy, ciśniemy. Zobaczmy, jak to wygląda. Zapach pudełka nowości uwielbiam. W środku logo na 25-lecie. Ok. Szybki przegląd kart, jakie możemy trafić w tym secie. Co zawiera Elite Trainer Box, to nas nie interesuje. Przechodzimy od razu do listy kart, która zaczyna się od Ho-Oh. Tutaj ten ognisty, legendarny Pokemon. Mamy tutaj masę również innych Pokemonów.
Najciekawsze karty to tak, wiadomo, Gdzie ta Lugia oczywiście. Mew złoty. Reprint Charizarda, z takich najbardziej jeszcze Shining Magikarp, Umbreon, Birthday Pikachu, Reshiram, jak najbardziej i Mewtwo EX. To są moje wymarzone dropy, także celujemy w to. Zobaczmy Elite Trainer Boxa w środku. Premium quality. Tutaj się postarali z tą jakością, jak na razie, na pierwszy rzut oka. Tu mamy instrukcję, już wam pokazywałem wiele razy ją. Składanka z Pokemonami. Karta Greninja Gold Star. Wow, promo Gold Star, jak to wygląda? Włączę wam autofokus na tę kartę, bo ostatnio mówiliście mi, że coś mi ten autofokus nie łapie, więc tak, nie łapie, bo Hiko nie łapie kamery w ogóle. Autofokus jest włączony, Greninja bardzo ładnie wygląda. Centering ma chyba nie idealny, więc ją chyba zostawię sealed. Shadow Knife oraz Mist Slash. Zobaczmy, jak wyglądają te boostery najnowsze, bo to nas najbardziej interesuje. Rzeczywiście są nieco mniejsze od tych zwykłych. A w zwykłych mamy tak Darkness Ablaze dwie sztuki, Vivid Voltage, Battle Styles i Chilling Reign. To nie takie złe te boostery, ale ja je odkładam do kolekcji albo na sprzedaż. Również mam konto na Cardmarkecie, tam też również sprzedaję swoje rzeczy podwójne. Piękne kostki z logo Celebrations, znaczniki kondycji. To jak na turnieje jeszcze to się bardzo przydaje. Karta z kodem online. Bardzo ładne koszulki, przekładanki na karty i one są fajne, bo mają taki dwustronny wzór. To mi się podoba. Pakiet energii na autografy idealne i to wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 boosterków Celebrations, na których unboxing Was zapraszam.
A wszystkich 150 lub więcej jest. Ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.
Odpakuję te koszulki, bo to jednak świętujemy to pełną parą. Hiko się odstroił ładnie. Zobaczymy, jakie dropy skrywają boostery Celebrations. No nie wierzę, że po prostu już je mam w rękach. Święte 25-lecie. I tak to wygląda. Otwieramy. No, powiem wam, że delikatnie się je otwiera. Nawet udało mi się folijkę zachować, więc jest nieporysowana. Do albumu będzie idealnie zabezpieczona. Mamy tak, Dialga. I podkreślam, że wszystkie karty w tym secie są holo. Czyli nieważne, czy mamy tutaj po prostu zwykłego rerka, czy coś, to jest po prostu holo. Dialga holo, Cosmoem holo, Palkia holo i Solgaleo holo. Taki booster nam się trafił. W tym nic szczególnego nie było. Żadnego reprinta, powiem wam. To zależy właśnie, czy uda nam się trafić, czy nie. Wszystko wędruje do folii. Trafić w tych boosterach, bo to jest też ciekawa sprawa. I tak, patrzymy. Otwieramy.
A w środku mamy tak. Xerneas. I to jest bardzo ładna ilustracja, powiem wam, na tym Pokemonie. Ho-Oh! Wow, ale ładnie on wygląda. Cosmoem, no to mamy już powtórkę. Zamazenta V. Nice. To jest pierwszy V, jakiego udało mi się trafić z Celebrations. Oczywiście kodzik odkładamy na bok. Nice. Hiko, nagrywający opening specjalnie o 2:00 w nocy, żeby kurczę dodać. Ale i tak nie mam kiedy zmontować, więc będzie nieco później opóźniony filmik, więc się nie bójcie. To co, pakujemy wszystkie niepodwójne karty do folijek, a podwójne odkładamy na bok. O, tak będzie chyba fair. I tak, karta z kodem i mamy Xerneasa i Yveltala. Tego jeszcze nie było. Bardzo ładny. Cry of Destruction, Dark Feather, Zekrom, Nice i Pikachu. Full print, full art. Wow. Ładnie mu się oczka świecą, powiem wam. Nie podobała mi się ta ilustracja na pierwszy rzut oka, ale w sumie to jest takie rozszerzenie karty z base setu Pikachu, którego mieliśmy wcześniej w pierwszych dodatkach Pokémon. No powiem wam, że ciekawie, ciekawie wygląda. To jest przez niektórych karta pożądana, ale najbardziej pożądaną jest zdecydowanie Charizard, którego możemy spotkać w reprincie z base setu. Blastoise tak samo, Venusaur. Te Pokemony są takie topowe, po prostu wam powiem. Te karty poleciały w te koszulki. Się zastanawiam, że chyba nie ma co się tak bawić w to otwieranie, bo to długo schodzi. Na następny raz pójdą nożyczki w ruch chyba. Tak, trzeba to zrobić, przyspieszyć tempo. Dialga. Kyogre. Kyogre'a nie było. Nice. <gasps> Cleffa! O mój Boże, pierwszy reprint. I Solgaleo. Wow! Ło, jak trzymam tę kartę w ręku, to mówię, ło, jaka nostalgia. I jak to wygląda, jak oni zrobili to w ogóle, spójrzcie na tę teksturę tej karty. <gasps> Hologram faktycznie jak w McDonaldzie, ale wygląda na niej mniej tandetnie. Tego się obawiałem. I ta karta w dotyku jest fenomenalna. Jak ja sobie tak przelecę palcem, to jest ło. Szkoda, że centering jest troszkę słaby, ale ta faktura na tej karcie to jest po prostu totalny sztos. Dobra, lecisz do foliki. Cleffa. Cleffa z dodatku Neo. Przedrukowana. Ponownie, wow. Kyogre oczywiście wędruje również do folii, bo go nie mamy. A Solgaleo i Dialga lecą do stosu podwójnych kart. No jest sztos. Ja tutaj powoli, nie robię tego dla wyświetleń. Robię to dla siebie.
Karty mi sprawiają przyjemność, także tutaj trzeba się delektować chwilą. Mamy Pokemony jak Palkia, Dialga, Here comes Team Rocket, drugi reprint. Wow, co jest? I Surfing Pikachu. O nie, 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 to jest chyba najlepszy set. Słuchajcie, each player raz. Jak to wygląda ten przedruk z base set z 98 roku tutaj w copyrightach. Wow, ta faktura, jak to wygląda, no. Wow, no aż sobie nie mogę się tak napatrzyć na to. Widać, że to jest trochę inny sposób drukowania. Wow, ale <laughs> nie no, sztos. Jaram się, jakbym otwierał karty jakieś z base setu właśnie. Celebrations, ale patrzcie, Surfing Pikachu, pływający Pikachu, udało nam się trafić go. Słyszałem, że pule są niesamowite. I są niesamowite. Który to jeszcze jest booster? 5 otworzyliśmy? Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5, czyli połowa trainer boxa. A mamy już tak. Pikachu, Cleffaire, Here Comes Team Rocket i Surfing Pikachu. Wow. Ale sztos. Ale sztos. Jeszcze jak tutaj trafię jakiegoś Pokemona z trójki albo Dark Umbreona, albo Shiny Mewtwo, to strzelamy chyba z konfetti. Nie wiem. Wiecie co? Nożyczki są jednak potrzebne, bo to mi się ciężko otwiera. Tak będzie zdecydowanie szybciej i wygodniej dla nas. Także cyk, kod wyrzucamy i mamy Dialgę. Cosmog, tego nie było jeszcze w takiej wersji. Cosmoem, no to się powtarza. O wow, Profesor Research, ale mocno wydrukowany napis. I to jest w ogóle karta, która miała kontrowersję, bo mówią, co? Czemu ta ręka wystaje poza obrazek i zaczyna pisać? To jest właśnie taki jakby The Pokemon Company chciało nam zrobić takiego easter egga, że to będzie karta, która pisze na karcie, wychodząc poza artwork. Coś w tym stylu. Taki był zamysł twórców przy projektowaniu tej karty. Dobrze jest. Cosmog leci do naszej folijki. A przed nami jeszcze 4 saszetki z dodatku Celebrations. Cyk. Kod. Wow, Groudon. Jego nie było. Cosmoem był. Reshiram. Nie wiem. I Solgaleo. Solgaleo był. Reshiram chyba nie. No sztos, po prostu sztos. Takie boostery to ja mogę otwierać codziennie. Aż chyba jeszcze sobie kupię. Bo bardzo przyjemnie dropy wlatują. Yveltal to już było. Kyogre też. Claydol Reprint, nice! I Profesor Research. Uuu. On spoko wygląda. I ma centering nawet dobry. Chociaż u góry trochę za duży. Nie no, spoko.
Na razie trafiamy spoko dropy. Claydola chciałem mieć z reprintów trafionego. Zresztą moim celem teraz będzie zebrać je wszystkie z całego dodatku. No wow. Po prostu nie mogę się nim nacieszyć. Kiedyś miałem tego Claydola, właśnie on był chyba z dodatku Diamant i Perła czwartego. I zamieniałem się ze znajomymi. Znajomi mi dawali setki kart dosłownie innych za tego Pokemona, tylko dlatego, że miał właśnie Pokepower i atak, który był używany w taliach do gry. W Pokemon Trading Card Game. O, tak to wygląda. Jak karta ma dobre ataki i jest używana w taliach, no to ma czasem większą wartość niż jakieś tam full arty czy V. Zobaczmy, co tym razem. Cosmoem, Xerneas, Kyogre i Pikachu ponownie. Będzie na wymianę. Czemu nie? Może chce ktoś kupić? Czekam na oferty. Nice. To co, ostatni booster nam został z tego boksa i ciśniemy w kolejnym odcinku jakiegoś innego boksa. Albo Zaciana, albo Dragapulta otworzymy sobie. Ho-Oh, Xerneas, Venusaur reprintowany. Co jest grane? I Zamazenta. Ej, to wcześniej mieliśmy Zaciana i Zamazentę? Chyba tak. Patrzcie, jaki ten centering jest dziwny, że tutaj troszeczkę u dołu za grubo, a tutaj z przodu bardzo za grubo. No tak to wygląda. Fajnie, że ta tekstura karty jest taka, wiecie, jak na full artach. No, sztos. Sztos. Po prostu sztos. Trafiłem reprinta z pierwszego dodatku Base Set w Pokemonach. Zamazenta. Czy tam się trafiła nam? Zamazenta to był chyba jeden z pierwszych dropów. Nawet nie wiem, czy tu do folii? Nie. To było w tych dropach. Zamazenta, tak. Zamazenta nam się trafiła dwa razy. Taka sytuacja. To co? Nie ma Charizarda, nie ma Mew, ale przed nami jeszcze wiele boksów. Bo jest tak, jeden Dragapult, drugi Dragapult, trzeci Dragapult, jeszcze jeden Trainer Box. Jego odpakuję na samym, samiutkim końcu. O, jeszcze tu jeden Dragapult i tu Zacian Level X. To jest mój box ukochany. Jego też będziemy otwierać. Także no takie dropy na chwilę obecną. Powiem wam, że mogłoby nie być tego Pikachu podwójnego, no ale na tym to polega, żeby zbierać karty, wymieniać się, kolekcjonować. Nie jest źle. Fajne dropy, piękne koszulki. Mamy Venusaura. Jeszcze taka mała wstawka tutaj odnośnie tego Venusaura z przedruku z Celebrations. Pokażę wam, jak wyglądał base setowy. Base set 2. Dokładnie tak wyglądał Venusaur, a tak wygląda jego przedruk. Mamy różnicę widoczną w logo Pokémon. Tu jest base set 2 akurat, więc ma logo dwójki, a w standardowym base secie by było tutaj bez tego logo. Także taka jest różnica, jak odróżnić te karty No to już mniej więcej wiecie. I plus jest jeszcze taki, że ta z Celebrations ma taką specjalną powłokę na środku i hologram taki z McDonalda. Natomiast te base setowe vintage'owe mają taki bardziej, wiecie, Classic Galactic Holo tutaj, a jeszcze inne karty miały taki pierwszy wzór hologramu zupełnie inny, jak pamiętacie z Charizarda. Taki jak tutaj mamy, to jest moja PSA Charizard 8. To wróciła karta po prostu taka jedna z boosterów, które kupowałem po 5 zł na aukcji. Boostery z base setu, nikt wtedy ich nie kupował, ale ja wtedy mówiłem, kupię sobie to, będzie fajnie sobie otworzyć i było warto. Dobre karty z tego siadły. To co, odkładam te karty na pulę pierwszego trainer boxa i widzimy się w kolejnym filmie. Nie będę wam pokazywał w kolejnych filmach, co trafiłem w poprzednich, także jeśli chcecie, to obejrzyjcie sobie inne. Teraz w proponowanych powinny wam się wyświetlić te filmy. A gdyby ktoś chciał boostery, no to są do kupienia u mnie na Card Markecie. To co, dzięki za obejrzenie. Widzimy się w kolejnych openingach kart Pokemon na kanale Hikomikos. Zostawcie łapkę w górę i subik i komentarz, bo to naprawdę zwiększa zasięgi na moim kanale. Dzięki temu będę mógł więcej tworzyć dla was tego typu filmów. Wszystkiego dobrego. Cześć!